Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym zestawieniu książkowym, a dzisiaj coś dla obecnych, a może i przyszłych rodziców, bo książki dla dzieci. Ja książki dla dzieci bardzo, bardzo lubię. Franek ma mój dosyć rozbudowaną biblioteczkę. Na razie jeszcze nie przykłada do tego większej wagi, ale mam nadzieję, że zarażę go pasją do czytania książek. Póki co ja mu czytam, no i on stawia pierwsze kroki w swoim czytelnictwie. Ale dzisiaj o tych książkach. Ja wybrałem tutaj książki, które uważam za najbardziej wartościowe lub też takie, na które warto zwrócić uwagę, ale trzeba przed nimi też niekiedy przestrzec. Nie będę tutaj oczywiście w żaden sposób straszył albo mówił, że jakaś książka jest nieodpowiednia. Ja tego w ogóle nie uznaję, że jakaś książka jest nieodpowiednia. Jak wam się nie podoba, to jej nie czytajcie po prostu, ale nie lubię wmawiania, że tego dzieci nie powinny czytać. O tym niech decydują rodzice i same dzieci. Bez przeciągania. Zaczynajmy. Na pierwszy ogień Achiko. Opowieść, która no złamie serduszko niektórym dzieciaczkom, ale chyba najmocniej to dorosłym, kiedy będą to czytać. Jeżeli oglądaliście ekranizację z Richardem Gere'em bądź poprzednie wersje, to wiecie, o czym jest. O w dużym skrócie wierności psa do zmarłego właściciela, profesora, który jedzie metrem na uczelnię, już z niej nie wraca, a wierny Achiko będzie czekał na niego na stacji kolejowej aż do końca swojego życia. Bardzo smutna historia, mówiąca o, no właśnie, wierności, o przyjaźni ponad wszystko, zwierzęcia do człowieka, no i ogólnie tam są losy też innych bohaterów. Jak dla mnie wartościowa opowieść, o ile dziecko, no oczywiście wam się nie poryczy z powodu losu tego pieska, ale ja z tej książki sam dla siebie dużo wyniosłem. No jest to przejmująca opowieść i myślę, że mimo wszystko, mimo tego ładunku emocjonalnego, który ona niesie, warto jest sprzedać to młodemu pokoleniu. A skoro już jesteśmy przy mocnych ładunkach <laughs> emocjonalnych, to swojego czasu kiedyś trafiłem na książkę Maja z Księżyca. Z perspektywy młodszej siostrzyczki, która mówi, że jej siostra jest księżniczką z Księżyca. Jak się łatwo domyśleć starszemu czytelnikowi, starsza siostra umiera na raka w szpitalu. Natomiast dziewczynka wymyśla sobie, że Maja musi zostać księżniczką na Księżycu i dlatego niedługo się tam udaje, dlatego ma maskę tlenową i tak dalej i będzie miała wesołe przygody na Księżycu. No bardzo smutna opowieść. Nie wiem do końca, czy Franek zrozumiał, no chyba na razie nie zrozumiał do końca sensu, no ale jest to oczywiście o przemijaniu, o tym, żeby jak się pogodzić ze stratą. Może jest to też forma radzenia sobie, jak powiedzieć mniejszemu dziecku, co się stało, chociaż nie jestem za wciskaniem kitu, że ktoś jest księżniczką na Księżycu, ale no bardzo smutna opowieść, ale z bardzo fajnymi, ciepłymi ilustracjami. Tu jest, tekstu jest niewiele, konteksty są dwa. Jedno jest dla dziecka, drugi jest dla dorosłego. Nie wiem, co dzieci sobie pomyślą, jak dorosną i przypomną sobie tą bajkę i sobie uświadomią, co im rodzice czytali. Ja raz na jakiś czas do tego wracam. Po prostu lubię.
Tą książkę. Dlatego, że jest o śmierci. W Jeżynowym Grodzie. Klasyka podobno. To ma chyba więcej tomiszczy, ja mam to jedno. To są absolutnie obłędne ilustracje. Obłędne. Ja kocham tą kreskę, uwielbiam ten styl rysowania. Uważam, że to jest kwintesencja takiej dziecięcej wyobraźni. Tak bym sobie to jakby wyobrażał. Ta szczegółowość tych wnętrz, tych wszystkich rzeczy, które się tu dzieją w tym myszogrodzie. Te rozdziały, całe opowiadania są dosyć długie i dosyć, może nieskomplikowanym językiem pisane, ale imiona i nazwy tych myszek, które tu występują, przeplatają się z bardzo dużą ilością nazw, opisów natury, jakichś roślin, dań wymyślonych też, które gotują te myszki, więc tutaj no, trzeba trochę pilnować języka, bo no, niektóre rzeczy, mówię, są powymyślane albo dosyć... To jest chyba wina tłumaczenia, tak mi się wydaje, bo na przykład jeden bohater nazywa się Dereń Mączniak. No jakby okej, no jest to normalna nazwa, tylko no nie jest to łatwe na języku podczas czytania. Ale opowieści są bardzo przyjemne, ciepłe, fajne, wciągające. Bardzo polecam w Jeżynowym Grodzie. Bardzo często do tej książki wracam. Dla nieco młodszych wiekowo Miś Uszatek. Też klasyka oczywiście. Każdy Uszatka myślę, że zna. Te rozdziały opowiadania, bo każdy troszeczkę tyczy się czegoś innego, są ultra bardzo, bardzo króciutkie. Łączą się tak jakby w jedną wielką, długą opowieść, ale są od siebie właściwie tak naprawdę niezależne. To jest dosłownie po stronie, czasami po pół strony ma opowiadanie, cały czas są ilustracje i one się tam wiążą w jakąś większą całość. Bardzo prosty język, myślę, że bardzo dobre <laughs> na start, jak jeszcze niewiele rozumie, żeby poćwiczyć sobie po prostu czytanie i mówienie. To jest bardzo fajna książka, słuchajcie, Jerzyk we mgle. Przypadkowo na to trafiłem, może dlatego, że to literatura rosyjska. Potem trafiłem na animację, albo i najpierw trafiłem na animację na YouTubie, a potem na książkę. Ciężko mi powiedzieć. W każdym razie Jerzyk we mgle to jest bardzo dziwna... Nie, no najpierw była oczywiście animacja, bo książka jest na podstawie animacji, która zresztą zebrała masę nagród. To jest stara już animacja, na YouTubie ją za darmo znajdziecie. Ja próbowałem ją puszczać Frankowi i bratankowi. Nie podeszła im z tego względu, że tam niewiele się dzieje. To jest taka powolna, snująca się, mglista bardzo, bo to mgła odgrywa dużą rolę, opowieść o wędrującym Jerzyku, który gubi się w tej mgle, a podróżuje, żeby spotkać się z niedźwiedziem, ze swoim przyjacielem. I tu się pojawiają dziwne postacie. Nie ma nic strasznego, ale no jest specyficzny klimat tej książki, który no mnie bardzo urzekł i lubię też do niej wracać, szczególnie do tej animacji. Czasami sam ją sobie oglądam po prostu dla samego siebie, bo ma bardzo, bardzo fajny, niepodrabialny klimat. Mamy też Baśnie Andersena, które mam wrażenie, że no chyba zna każdy. To jest ogromne tomiszcze, bardzo nieporęczne do czytania wieczorem, z takimi dosyć dziwnymi ilustracjami. No i ja zacząłem czytać to, no bo wiadomo, że tu są takie klasyki jak tam Calineczka, Mała Syrena, Nowe Szaty Cesarza, czy tam Dzielny Ołowiany Żołnierz, czyli takie klasyki. Jest też mnóstwo innych, jak Mały i Duży Klaus i tak dalej, opowieści, ale jak ja zacząłem to czytać, a to jest w takim dosyć mocno dosłownym przekładzie, to uświadomiłem sobie, jak źle się zestarzały te bajki Andersena, przynajmniej w takim dosłownym przekładzie, bo one epatują tam chrześcijaństwem praktycznie każda opowieść, tam jest powciskane są modlitwy, wiara w Boga i tak dalej. Mi to generalnie nie przeszkadza, ale ponieważ Franek nie jest chowany jakby w żadnej wierze, to nie do końca też rozumie te odniesienia, dlaczego bohaterowie zachowują się w ten niewinny sposób, dlaczego ciągle się modlą albo mówią do Najświętszej Maryi Panienki i proszą Chrystusa Odkupiciela o pomoc i tak dalej. No i jest tutaj dosyć już siermiężny, ciężki język, tak jak przynajmniej w tym tłumaczeniu, no bo pewnie są niektóre tłumaczenia bliższe dziecku zrobione. No to jest, właściwie to nie wiem, czy to nie jest trochę książka bardziej dla dorosłych, dla osób, które chcą sobie odświeżyć baśnie, a niekoniecznie je czytać najmłodszym. Następne to mamy Boże Narodzenie w Bullerbyn. Tutaj będę bardzo stronniczy i nieobiektywny, ponieważ jestem no arcy mega fanem Dzieci z Bullerbyn i nieważne jaka to będzie książka, czy to będzie Boże Narodzenie, czy to będą wakacje, czy to będzie, nie wiem, szkoła w Bullerbyn, ja to wszystko kocham i uwielbiam każdą opowieść, ponieważ uwielbiam Dzieci z Bullerbyn. To była moja absolutnie ukochana książka za dzieciaka. Uważam, że to jest jakby core, rdzeń w ogóle przyjaźni między dzieciakami na osiedlu. Te ich zabawy, które one tutaj wymyślają, były dla mnie całe życie inspiracją. Jak spędzają razem czas i co wymyślają. Nie mają jeszcze smartfonów, tak, nie patrzą w te ekrany, które teraz się zatruwają. W każdym razie nie, to jest naprawdę, to są kreatywne zabawy, fantastyczne ilustracje, to jest wszystko takie ciepłe, przyjemne, fajne. I jednocześnie nigdy te książki z dzieci z Bullerbyn nie odlatują w fantastykę. One są zawsze bardzo przyziemne, one się zawsze dzieją w prawdziwych, realnych warunkach. Te dzieciaki robią w większości raczej prawdziwe, możliwe do powtórzenia zabawy i to mi się też zawsze bardzo podobało. Kolejna to też dziwna, znaleziona gdzieś, bo ja lubię przeszukiwać jakieś księgarnie albo stosy z książkami. Królik i Chopin. O króliku i Chopinie, wow. Mianowicie o króliku, który zaprzyjaźnia się z Fryderykiem Chopinem. Tu jest mało ilustracji i font jest dosyć nieprzyjemny do czytania, ale sama opowieść jest bardzo fajna, bo pokazuje jeden z ostatnich miesięcy życia Chopina i przygody królika, który się z nim zaprzyjaźnia. Więc jak znacie mniej więcej tam biografię Chopina, Ja jej nie znam, <laughs> więc nie wiem, na ile ona się tutaj składa z jego... Bo on jest podczas pobytu jakiegoś niedaleko daty swojej śmierci na rekonwalescencji i tam układa jakąś sonatę którąś chyba. No i generalnie zaprzyjaźnia się z tym królikiem i to taka też jest przyjaźń trochę o przemijaniu, o inspiracji i tak dalej, i tak dalej. Też można poczytać. Co my tu mamy jeszcze? Mamy nowinkę, którą ostatnio dorwałem. Tatsutaro, syn smoka. To są japońskie bajeczki o synu smoka, o chłopcu z takiej japońskiej wioski, który zaprzyjaźnia się z dziewczynką w swoim wieku mniej więcej i ma różne wesołe przygody. One też są króciutkie, są bardzo, coś wyleciało z tego rachunek, są dosyć krótkie, właściwie dwustronicowe, trzystronicowe i wszystkie łączą się również w całość, ale stanowią dosyć niezależne od siebie opowieści. Bardzo proste, przyjemne ilustracje. Dużo słówek japońskich można poznać. One są wszystkie rozpisane przy okazji, co znaczą i czym są, więc trochę kultury można też łyknąć. Te piosenki czy jakieś cytaty, które się tu pojawiają, no będą dosyć obce kulturowo, myślę, dla dzieciaków i dla was samych, ale jeżeli lubicie, ja po prostu wziąłem na próbę, bo chciałem przeczytać z Frankiem coś nowego, coś zupełnie innego, pokazać mu troszeczkę inną literaturę dla dzieciaków. No i na koniec mamy jedną z moich też ulubionych książek, czyli Baśnie braci Grimm. Polecam bardzo to wydanie, ponieważ ono jest najbliższe chyba oryginałowi, jest nieocenzurowane, jest takim przekładem, no tak jak mówię, dosyć bliskim oryginałowi. Dziwne są ilustracje, co prawda, no i są pełne, co na przykład w przypadku Czerwonego Kapturka jest dosyć ważne, bo zdecydowana większość bajek o Czerwonym Kapturku, z którymi się spotkałem, kończy się na tym, że brzuch wilka zostaje rozcięty, babcia i Czerwony Kapturek zostają uratowani i na tym koniec. A prawdziwa baśń, bajka na tym się nie kończy. Jest jeszcze dalsza historia. Pomijając, że wilk kończy jeszcze troszeczkę gorzej, bo oni pakują mu kamienie do brzucha. I potem jest jeszcze kontynuacja, bo Czerwony Kapturek idzie znów do babci, ale nauczony już wydarzeniami i mający doświadczenie poprzednich przygód, załatwia z babcią wilka w inny sposób. W ten sposób, że się topi w wodzie po kiełbasie. No, no. Tak, tak. I właściwie wszystkie bajki są dosyć mrożące krew w żyłach. Franek się ich nie bał. Ja sam czytając na początku miałem takie, no ja nie wiem, czy powinienem to czytać w sumie, bo są czasami hardkory, ale generalnie było bardzo spoko, bardzo mu się podobało. Może właśnie dlatego, że była ta nutka dorosłości, prawdziwego świata, trochę niebezpieczeństwa, trochę czegoś przerażającego. Ja pamiętam, że jako dziecko mi się te opowiadania właśnie przez to bardzo podobały, bo były inne, odważniejsze, bardziej brutalne, bardziej prawdziwe, bardziej się ich bałem, bardziej dosłowne. Działały na wyobraźnię. Ja myślę, że to jest najważniejsze w tych książkach, żeby one po prostu działały na wyobraźnię. I to tyle na dzisiaj z mojego zestawienia książek dla dzieci. To były takie moje, to jest moja taka topka, którą mam. Pewnie jeszcze coś mógłbym tam dorzucić, typu Mały Książę, ale to jest taka absolutna klasyka i czytam tradycyjne Dzieci z Bullerbyn. No ale ta biblioteka pewnie się będzie powiększała. Ja tym bardziej lubię książki dla dzieci, bo sam właściwie stawiam, już zacząłem stawiać jakiś czas temu kroki w pisaniu własnych. W internecie na kanale Kidia możecie znaleźć moją książkę, bajkę dla dzieci, zarówno w formie pisanej, jak i czytanej. Polecam tą czytaną, bo jestem tam lektorem i czytam swoją bajkę o panu Bałwanie i chłopcu w żółtej czapce, a kolejne są w przygotowaniu. Już jedna jest przeczytana przez aktorkę profesjonalną, głosową, o panu Wiewiórze, a kolejne o Franku na Złotych Polach, bo to też będzie zestaw bajek, który już w połowie ponad napisałem, również się tam będą pojawiać, więc jeżeli macie dzieci albo jesteście ciekawi, jak ja piszę bajki dla dzieci, to zachęcam do przesłuchania i do stestowania. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. Życzę udanej lektury, szczególnie tej skierowanej do najmłodszych. Do zobaczenia w kolejnym zestawieniu. Ciao.